Poniedziałek, osiemnastego marca, Marta Padiuczenko. Zaczynamy magazyn miejski, a w dzisiejszym serwisie Kowal w Zamościu, Pieśń o wypędzonych, Miejsca martyrologii. Paweł Kowal, prezes partii Polska jest najważniejsza, odwiedził Zamość.
Multiplikować potem, używając środków unijnych, żeby tworzyć miejsca pracy także poza Warszawą.
Paweł Kowal, prezes partii Polska jest najważniejsza, odwiedził w sobotę szesnastego marca Zamość. Było o dyplomacji, polityce wschodniej, ale także o polskiej scenie politycznej.
Finansowania partii. Jeżeli sobie wyliczyłem wczoraj, że w ciągu tam ponad dziesięciu lat głównie te... I my musimy zrozumieć, że to jest nasz interes, żeby mieć z Ukrainą dobre relacje, niezależnie od pewnych uwarunkowań politycznych, a nawet czasami niezależnie od woli rządu Ukrainy. To może brzmi śmiesznie, ale my nie powinniśmy się w takim stopniu oglądać na nawet pewne widzimisię jakiegoś ministra w Kijowie. Powinniśmy przede wszystkim brać pod uwagę nasz interes. I teraz zmierzam do tego. Brakuje instytucjonalnych rozwiązań w relacjach polsko-ukraińskich. Nie ma polsko-ukraińskiego Jugendwerku, nie ma polsko-ukraińskiego centrum współpracy takiego jak jest z Rosją. Nie ma w Polsce ośrodka politycznego, który by się zajmował tylko Ukrainą.
Tłumaczył Paweł Kowal, który wygłosił dla zebranych wykład Dylematy i wyzwania polskiej polityki wschodniej. Jak dodał, takie relacje powinny pozytywnie wpłynąć na inne elementy współpracy polsko-ukraińskiej, jak na przykład na sytuację polskiej mniejszości w tym kraju.
Yy, jakiś bardzo konkretny, wspólny polityczny plan. Ale że powstanie z tego dziesięć, piętnaście, trzydzieści milionów złotych.
Mimo tego, że tematyka spotkania dotyczyła w dużej mierze polityki zagranicznej, to nie odbyło się również bez poruszania spraw krajowej sceny politycznej.
I mówię, ponieważ jako człowiek myślący nie mogę przyjąć do wiadomości, że głównym problemem jest premier.
Kowal zapowiedział, że współpraca z Polskim Stronnictwem Ludowym będzie kontynuowana, ale nie skończy się ona stworzeniem jednej partii.
Odpowiadać za sprawami, nie wiem, sprawiedliwości.
Do Zamościa szef P J N przyjechał na zaproszenie Michała Malca, tutejszego lidera tej partii.
Wziąć. Nie ma możliwości rozwoju swojego potencjału finansowania partii.
W spotkaniu z Pawłem Kowalem udział wzięło około dwudziestu osób.
Jeżeli sobie wyliczyłem wczoraj, że w ciągu tam ponad dziesięciu lat.
Pieśń o wypędzonych. Taki tytuł nosi film opisujący losy dzieci Zamojszczyzny.
Fragmenty poematu Lusi Ogińskiej Pieśń o wypędzonych stały się pretekstem do podjęcia w wersji filmowej tematu dzieci Zamojszczyzny. Produkcji podjęła się sama autorka poematu, ona też stworzyła formalną konstrukcję scenariusza. Poprowadziła rozmowy ze świadkami tamtych zamojskich wydarzeń, także z mieszkańcami Rumi, miejscowości, w której krótko po urodzeniu, jako dziecko okupantów przebywała Erika Steinbach.
Nikt tego w prawdziwy sposób jeszcze do tej chwili, takie odnoszę wrażenie, nie, nie zrobił. I zawsze jest po prostu wygładzanie, takie usprawiedliwianie. No nie wiem dlaczego na, na to pytanie nie dostałam odpowiedzi ani od pana prezydenta, ani od innych ludzi, aczkolwiek szczerze mówiąc, ja myślę, że my mamy tendencję do wybaczenia a priori i nad, nad wyraz, więc myślę, że to jest błąd, błąd Polaków, że bardzo szybko zapominają E, kto tak naprawdę jest wrogiem. Więc e, nawet są zarzuty, że zbyt drastyczny może jest ten film, ale no cóż, tamta rzeczywistość była mm, wspaniała i mlekiem, miodem płynąca, no, no nie żartujmy, prawda? Trzeba to pokazywać takim, jakim jest.
Autorka w filmie zadaje wiele pytań. Wybaczyć, nie wybaczyć? Wybaczyć, ale nie zapomnieć? I czy tej niewątpliwej zbrodni przeciw ludzkości dokonali hitlerowcy czy Niemcy? Te same pytania zadałam widzom tuż po seansie filmu.
I jako katoliczka praktykująca i wierząca wybaczyłam, dlatego że no, to jest zgodne z naszą tezą, z naszym po prostu dekalogiem. I dlatego trzeba wybaczyć, ale zapomnieć nie można.
Są takie sytuacje, że nienormalnym jest przeżyć je normalnie, nie zwariować. Jak gdyby i to wybaczyć, nie wybaczyć, jest coś trochę na tym, że przekracza to człowieka. Można powiedzieć, że wiara nakazuje wybaczyć, czy jeżeli się ma jakieś porywy wiary bliskie świętości, prawda, ale mówię, przekracza to możliwości, no nazwijmy to ludzkie czy człowieka.
Powszechnie stosowany, że bohaterom powstania styczniowego oddawano należny im hołd i szacunek.
Zapomnieć nie możemy, ale, ale przebaczyć. Tylko wie pani, komu pani może przebaczyć?
Ba, przypomnę fakt, że nawet sam marszałek Piłsudski, kiedy spotkał na ulicy przechodzącego jakiegoś starego wiarusa, daj Boże jeszcze w mundurze z powstania styczniowego, to stawał na baczność, salutował, oddawał im hołd.
Temu, kto, kto w stosunku do tego, co panią skrzywdził, wyzna jakąś skruchę, choćby najmniejszą. Tego nie zrobili Rosjanie. A, ale to robili um, kanclerzy Niemiec, dwaj kanclerzy przyjeżdżali do Warszawy i przepraszali.
I my dzisiaj
Najpierw ten, który dokonał, dokonywał krzywdy na narodzie polskim, na dzieciach Zamojszczyzny, musi poczuć skruchę, musi zwrócić się z żalem do nas, byłych więźniów tamtego okresu, a my dopiero możemy mówić o przebaczeniu, ale nigdy o zapomnieniu. W moim pamięciu cały czas przyjmuję jako Niemcy. Nie można mówić o hitlerowskach, bo takiego narodu hitlerowskiego nie były. Były Niemcy.
Niemcy. Niemcy.
Film poruszał wiele kontrowersyjnych tematów. Autorka twierdzi, że współczesna historia wygładza te wydarzenia. Niemcy z naszych terenów nie zostali wypędzeni, a sami uciekli. I że oprawcami nie byli hitlerowcy, a Niemcy. Pośród tych kontrowersji i podzielonych zdań nie zapomnijmy o krzywdzie dzieci Zamojszczyzny i matek Zamojszczyzny.
Miejsca martyrologii na Zamojszczyźnie to projekt realizowany przez Bibliotekę Pedagogiczną w Zamościu.
osiemnastego marca odbył się drugi powiatowy etap projektu historycznego Miejsca martyrologii na Zamojszczyźnie.
Został on przeprowadzony w Bibliotece Pedagogicznej w Zamościu i jej filiach. W przypadku Biblioteki Pedagogicznej w Zamościu udział wzięli uczniowie z dziesięciu szkół ponadgimnazjalnych z terenu miasta i regionu. Uczestnicy spotkania mieli za zadanie w czasie sześćdziesięciu minut rozwiązać test, na który składały się pytania otwarte i zamknięte dotyczące historii drugiej wojny światowej ze szczególnym uwzględnieniem zagadnień dotyczących działań niemieckiego okupanta na terenie Zamojszczyzny.
Sam zamysł jest taki, że pierwsze etapy eliminacji będą odbywać się w formie testu, natomiast sam finał będzie to prezentacja multimedialna. I tutaj już pozostawiliśmy młodzieży, że tak powiem, wolną rękę, jeżeli chodzi o formę przedstawienia jej, a więc albo będą to wywiady, albo będzie to dokumentacja. W każdym bądź razie tematycznie musi być związana z wydarzeniami, jakie miały miejsce właśnie w czasie drugiej wojny światowej na Zamojszczyźnie, a chodzi nam tutaj przede wszystkim o właśnie wysiedlenia.
Spośród uczestników drugiego etapu, którzy przystąpili do pisania testu w Bibliotece Pedagogicznej w Zamościu oraz w jej pozostałych filiach, komisja konkursowa złożona z koordynatorów projektu dziewiętnastego marca wyłoni osoby, które wezmą udział w ostatnim, trzecim etapie projektu regionalnym. Finał projektu Miejsca Martyrologii na Zamojszczyźnie odbędzie się szesnastego kwietnia w siedzibie Biblioteki Pedagogicznej w Zamościu o godzinie dziesiątej. Przedsięwzięcie jest objęte patronatem Instytutu Pamięci Narodowej w Lublinie, prezydenta miasta Zamość Marcina Zamoyskiego, Światowego Związku Żołnierzy Armii Krajowej Okręg Zamość, a także patronatem medialnym między innymi telewizji kablowej Zamość Wideokadr. Jego realizacja jest możliwa dzięki dofinansowaniu uzyskanemu z Fundacji Banku Zachodniego W B K.
Dziękuję Państwu za uwagę. To już wszystkie informacje. Do zobaczenia.